Witam w pierwszych cotygodniowych informacjach. Dzisiaj wyjątkowo wtorek, bo przeważnie będę się starał to robić w sobotę, ale już mniejsza. Tak więc do naszej akcji dołączyło trzech nowych członków: Mry Basyl, Krzyz 837 i Noise 52. Bardzo im za to dziękuję. I przy okazji w naszej akcji rozpoczęła się lekka rywalizacja. No i właśnie, co z tą rywalizacją? Ponieważ teraz mamy takie coś, że po prostu dwóch użytkowników ma jedną i tą samą grę, prawda? I trzeba wybrać tą, która będzie właśnie na playliście, bo jakbym dodawał każdą playlistę, no to po prostu nie byłoby przejrzyście. Tak więc jak ja to będę wybierał? Będę patrzył na pierwszy odcinek z danej serii, no i patrzył, która ma więcej łapek w górę. Na łapki minusowe nie będę zwracał uwagi. Tak więc są trzy rywalizacje właśnie. Pierwsza jest w Call of Duty Modern Warfare 2 między Ziobro X-Fire i Mry Basyl. I Ziobro X-Fire ma dwa głosy, za to Mry Basyl ma 8. Kolejna rywalizacja jest między Resident Evil 3 i 5, między Revil.pl a Krzyz 837. I tutaj przewaga jest po stronie Revil.pl, gdyż w Resident Evil 3 ma 6, a w Resident Evil 5 ma 8 głosów. Nie wiem, czy tak nie za chaotycznie mówiłem te numerki, ale dobra. Za to Krzyz 837 ma w trójce 4, a w piątce 1. No i to właściwie tyle. Tak więc tam dawajcie te łapki, jeśli chcecie, żeby to właśnie ten let's play był w playliście. No i to głosowanie jest do soboty. No i dziękuję i do zobaczenia.